Siemanko, z tej strony Pan Szczurek, a dziś jestem na Skyblocku i ze mną jest...
Divix12.
No, i jak widzicie, ja sobie pobrałem Ray Minimap, tak. I patrzcie, ile mamy, dwa staki kostki mącznej. Czemu? Nie wiem skąd, jakiś oszust tutaj ten Divix. Skąd wziął wyczas? Nie wiem.
Ty mi ją dałeś kiedyś.
Trzy, kurde! Aha, bo tak, my tu kiedyś graliśmy. A ja tu może zrobię, wiesz co, daj no trochę kobla.
Czekaj, rozbudowuję platformę, będę robił bardziej zaawansowany.
Daj trochę kobla, Jezu.
No kop, póki mnie nie ma.
Daj kobla.
Kop, póki mnie nie ma.
Daj dwa kobla, daj. Dankę. Sorry, że po niemiecku. Przyzwyczajony czasami.
Hitler.
O nie. Po odcinku może już z następnego odcinka z nim nie być, ponieważ go zabiję.
O Boże, Szymon, nie szpanuj.
Jakby co? Nie, naprawdę zginie.
Szpanuj.
Serio zabijecie?
Nie szpanuj.
Jezu, ogarnij się, Dawid.
Nie szpanuj. No.
Ha, i jest ten dół, jak mówiłem, dzisiaj będę go dokończać. On będzie górę powiększać i nam robi inny generator kobla.
No, bo twój jest trochę taki darmowy.
To był początkowy generator kobla. Jakbyś chciał wiedzieć. No, teraz muszę kilo wziąć. Z tyłu mogą być hałasy, wiem, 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 wiem i wiem. On robi generator kobla, jak to gdzieś tam było chyba na kwadratowej masakrze, czy gdzieś.
No taki ziomek mi podsunął pomysł, to wiesz.
Wiem, jeszcze przy tym ziomku byłem, jak ci podsuwał ten pomysł.
No bo, no,
No, nawet się wysłowić nie umie.
na jednym serwie.
No nie, wiesz, na dwóch serwach. No, oczywiście, że nie. Dobra, co może posadzimy kaktuska. To będzie gieniek. Kanał Divixa w opisie będzie. On nic nie nagrywa, jakby co. Sorry, psy mogą szczekać, ale nic nie poradzę.
Na razie nie nagrywam.
A będziesz w ogóle coś nagrywać?
Może?
Mam właśnie, teraz nagrywam Bandicamem, a mam teraz zamiar sobie kupić Frapsa. Jakby co? Będą dłuższe odcinki, a nie 10 minut.
Dłuższe, tylko dłuższe.
Dłuższe.
Weź ustaw homa w wodzie.
Nie, ja sobie ustawiłem tutaj taki...
Ale
Nie, jaki baran! Nie! Jaki to jest baran!
I przez tego chama będziemy od początku nagrywać Skyblocka, ale bez niego jakby co.
Sorry.
Bez ciebie będę nagrywać.
O Boże, zapomniałem.
My zrobimy małe cięcie ZW. Dobra, jestem. I taki mały fail.
My nie cheatujemy.
No nie, jak widzicie mamy lawę. I trochę więcej tych rzeczy.
Byłem.
Nie, no mamy taki sposób, pewnie pół ludzi go zna. I weź tego tutaj, tego kobla tu nie odkrywa. Zostaw mi tą ziemię. Nie masz prawa tu.
Ale dobra, ale ja tutaj chcę postawić po prostu ten prowizoryczny generator.
No ty nawet kobla nie masz. Halo. Jeszcze raz cięcie zrobię ZW.
ZW.
A no, spokojnie, muszę cięcia robić, on ZW. Albo zrobię cięcie, jak przyjdzie to. Dobra, ZW. Dobra, jestem i z tyłu mogą być te hałasy. O ile dobrze przycisk wcisnąłem. Daj mi trochę kobla, co?
Nie mam ani jednego.
Może to zrobić drewnem.
A co ja robię?
Jezus Maria. Nie, masakra. Dobra. Bum, bum, cik, cik, bum, bum, cik, cik, bum, bum, cik, cik.
Dobra, ja się bardziej zajmuję.
Co?
Już. Tu woda teraz, żeby obsydian się nie zrobił.
Co ja robię?
Nic.
Jakbyś znowu zrobił obsydian.
Słyszysz, jak już komputer chodzi?
No dobra, cicho.
No dobra.
Dobra. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Będę może znowu z Divixem 12. To narka, cześć, na razie, zapraszam na mój kanał. Narka.
To nara.